Dzień dobry, zrobimy teraz drugą grupę, która nam została. Zobaczymy, co tu się pokaże. Czyli dla strzelca, dla lwa, dla raka, dla wagi, panny i bliźniąt. Co tu się u nich pokaże. Pamiętajcie, że możecie sobie odwracać po prostu energię. Możecie to być wy, a może to być osoba, z którą byliście lub którą znaliście. Może mieliście romans albo relację. Także to możecie sobie wywracać i sytuację. Ale zobaczymy, co nam się dzisiaj pokaże dla tych znaków. Pierwsza grupa już jest, są filmiki, filmik jest wstawiony dla poprzednich, co nam zostały. I zobaczymy. Pamiętajcie o oszustach. Ktoś się znowu podaje, więc w kolejnym filmiku znowu będę truła i będę zapisywać. Ktoś się znowu podaje za mnie, małe konto, zaczepia was, popisuje, to nie ja. Ja kont zapasowych nie mam, mam tylko i wyłącznie to. Tam jest chyba, nie wiem, nawet 50, chyba 3900 w obecnej chwili, także ja nie piszę pierwsza. A więc zaczynamy z czytaniem. Głównym tematem przewodnim tego czytania jest, że ktoś wie, że u kogoś stracił już punkty, czyli że jakiś limit się u kogoś zakończył. Sądzi ta osoba, że tu za późno, już coś się wydarzyło, że już na pewno za wiele razy mogło też to być, bo też może być taka sytuacja i po prostu ten człowiek stracił po prostu jakąkolwiek wiarę, że jeszcze coś może odratować, tak? Dalej, tu ma złamane serduszko, pokazuje się. Jest tak jakby, nie wiem, złamany, pękło w nim coś, to go przytłacza. Dalej co mamy? Tutaj karta mówiąca o tym, że ta osoba jakby, nie wiem, czuła, że wy odchodzicie. Czyli tutaj kolejne osoby będą odchodziły, odsuwały się, możliwe emocjonalnie, bo też tak może być. I sytuacja jest, że po prostu tak jakby czuł to odejście, to odchodzenie wasze, odsuwanie się. Zimność może też być, ale to takie bardziej odchodzenie, gdzie czuje się poblokowany. Może i zablokowaliście go, czy ją. Wie, że trochę przesadził. Czemu? Czemu? Bo tutaj mogła być sytuacja, że albo on miał kogoś, kto był w ciąży, albo po prostu miał rodzinę i próbował z tą rodziną być z powrotem. Co dalej? Pokazują się słowa, słowa, które wie, że mogły was zranić. Słowa, które wie, że to, co powiedział, zabolało was bardzo. I to też może być takim, można powiedzieć, Strachem przed tym, żeby się odezwać, tak? Jest bardzo zły na siebie. Boli go to. Wie, że wy cierpiałyście. Pokazuje też się nam karta, która mówi nie tylko o bólu, ale też o strachu. O strachu odnośnie tego ruchu. Przez to jest to takie zawieszenie w tym człowieku. Lęk go, można powiedzieć, paraliżuje. Wstyd przed tym i złość przed tymi słowami, które padły między wami. Dalej to się nam pokazuje. Tutaj wspomnienia, wspomnienia, życie w tych wspomnieniach, wracanie do tych wspomnień się pokazuje nam. Ten człowiek się czuje, jakby tonął przede wszystkim. Jest zdesperowany i tu się pokazuje, że nie wie, co mam dalej robić. Dalej, przyblokowuje emocje. Mógł wam dawać przedtem jakieś mieszane sygnały, ale tu jest poczucie straty, poczucie samotności. Ten człowiek próbuje też przyblokować emocje związane z waszą osobą jak najbardziej. Tutaj ta osoba jest samotna. Samotna, tak jakby była porzucona albo odrzucona i w obecnej chwili może być singlem. W poprzednim rozkładzie było, że osoba musiała poczuć to, co po prostu wy doświadczyłyście czy doświadczyliście z jej strony. I tu jest podobna sytuacja, gdzie ten człowiek teraz siedzi i rozmyśla, kombinuje, ma to poczucie straty, nie wie, jak się po prostu zachować, jeżeli chodzi. Sądzi, że może ten cykl się sam jakoś zakończy lada moment i po prostu będzie mógł do was wrócić. Tak jakby czekał na odpowiedni też czas odnośnie tego zakończenia, co się dzieje, taki się ruch się pokazuje, ale też pokazuje się nam karta, która mówi o wzroście, ale jego wzroście. Odnośnie też emocji, odnośnie jego duszy, odnośnie całokształtu, gdzie mogły być jakieś toksyczne zachowania, toksyczności lub toksyczne osoby w kręgu was. Tutaj osoba pokazuje się, że zmiany wprowadza bardzo duże, odchodzi od czegoś, coś zamyka, coś porzuca, ucieka i tak, te gostowania, które były, pokazuje się, że one odchodzą. Że one odchodzą. Ta osoba jest waszą bratnią duszą, tu się pokazuje, jest to połączenie między wami, jest obsesja, jest chęć powrotu, wspomnienia i chęć tego takiego okresu intymności z wami, sensualności, nie tyle seksualności, co sensualności przebywania, czucia waszej energii. Tutaj ten człowiek musiał wzrosnąć do jakiejś męskiej po prostu, męskiej energii, czyli musiał odkryć też pewne rzeczy w sobie, coś porzucić, coś zostawić, poczuć przede wszystkim stany depresyjne, poczucie straty i takiego porzucenia. To też jest u was, czyli w dwie strony to szło. I tutaj jest boski czas też również dla was. Czyli nie tylko on się uleczał przez ten okres Waszej separacji, waszego rozstania, odejścia od was. Tu też i wy miałyście ten czas na to, żebyście popracować nad sobą i żebyście same wzrosły u siebie. Oczyszczanie u was, uzdrawianie pewnych emocji, relacji przede wszystkim. Tu się pokazuje wyczyszczenie wszystkiego, odejście od czegoś, od jakichś chłodów, zimności. Pokazuje się też nam prawda, pokazuje się te fantazjowanie, gdzie ten człowiek żył cały czas w iluzji jakiejś. Pokazuje się, że dopiero teraz otwiera tak naprawdę serce w waszym kierunku. Ja wam życzę samych cudowności. Tutaj mogło jego serducho być po prostu zamknięte, mogą nie być słów wypowiedzianych prosto w twarz wam odnośnie uczuć, odnośnie tego, co czuje. Mógł być taki silny, twardy, pokazywać się taki bardzo oschły. I tu się pokazuje nam sytuacja, że ta osoba otwiera się, otwiera się, otwiera te serce, otwiera swoją empatię i idzie w waszym kierunku. <laughs> Jak poprzednio, jesteście szpiegowani. Social media pokazuje się jakie wyciąganie informacji na wasz temat, co u was się dzieje, bo jest konflikt jeszcze troszeczkę w tej osobie, czy czasem już nie poszłyście całkowicie dalej. I tu będzie próbowała zamknąć coś i otworzyć się z powrotem na was. Próba ponownego połączenia. Możecie odczuwać teraz tą osobę bardziej. Pokazuje się tutaj, że przez piosenki, czyli to, co będziecie wrzucać, ta osoba może wiedzieć, że to się o niej tyczy, czy o nim, czy do niego, czy do niej tyczyć. Też może być, że ta osoba będzie miała jakieś połączenie wasze, będzie ściągać was myślami, więc jest ta możliwość takiego połączenia i odczuwania waszych energii wspólnych, ale tu też ten człowiek musiał poczuć, że stracił swoją duszę. I to nie na to, że jakiś przyszedł babok i tam zabrał tą duszę, brońcie Panie Boże, tylko wy jako jego druga połówka, że to, że wy odsunęłyście się, czy odsunęliście się od swoich ukochanych, to tu się pokazuje, że musiał poczuć to. Poczuć to, że stracił część siebie, tak? I że popełnił wielki błąd. I tu ten postój też dużo da tej osobie do myślenia, przez co właśnie przechodziła taki sztorm emocjonalny i konflikt wewnętrzny. Tu przyjdzie z przeprosinami. I ja wam życzę tego z całego serca, żeby wam się poukładało, żeby po prostu było cudownie między wami, żeby on czy ona w końcu przeszli to, co mają przejść i przyszli do was takim prawdziwym, szczerym uczuciem, takim uczuciem opierającym się tylko i wyłącznie na prawdzie i na cudownych po prostu emocjach. I ściskam was, całuję, pozdrawiam serdecznie.